Witam w kolejnym odcinku Stachu Wróżbita. W tym odcinku przepowiem dla Państwa, jak będą wyglądały Państwa wakacje. No, bo już generalnie się niby zaczęły wakacje, bo one się w czerwcu zaczynają, znaczy się generalnie to właśnie dla szkół się zaczynają w czerwcu, ale ten taki okres wakacyjny to właśnie taka końcówka czerwca i dwa następne miesiące, czyli lipiec, sierpień. A moja przepowiednia to będzie coś w rodzaju horoskopu na właśnie te dwa następne miesiące, nie licząc już właśnie czerwca, czyli na lipiec i na sierpień. No to tak. Generalnie jak to będę robił? Są cztery podstawowe karty w horoskopie, czyli jest wróżba ogólna, jest normalnie miłość, jest normalnie są finanse, jest zdrowie. No i właściwie tak generalnie rzecz ujmując, to w takim życiu, tym bardziej wakacyjnym, wszystkie te cztery rzeczy są ważne, ponieważ generalnie z pewnością Państwo normalnie tak ogólnie, no to chcą wiedzieć, co się wydarzy. Miłość, no to generalnie no mówi się, że właśnie ten okres wiosenno-letni to jest taki okres miłości. To też pewnie Państwo właśnie są zainteresowani. Aczkolwiek normalnie, no to się mówi zwykle miłość i rodzina, no to też teoretycznie to tutaj rodzina też w to wchodzi. Finanse, no to też wiadomo, no bo nie dość, że wiele widzów pewnie już sobie zarabia tak normalnie, to jeszcze generalnie mogą mnie też oglądać trochę młodsi. Znaczy się młodsi nie w sensie dzieci, tylko w sensie, że taka młodzież, no z licea technikum, albo właśnie z jakichś studiów, albo z czegoś takiego, co już mogą sobie dorabiać. To też pewnie by chcieli widzieć, czy dobrze im się będą finanse układać. No zdrowie też jest bardzo ważne w wakacji, no to już nawet nie będę tutaj się rozwodził nad tym. Ale jeszcze dodam dwie karty. Jedna z nich, pierwsza to będzie pogoda, a druga to będzie... A drugą kartą będzie... No coś w rodzaju wróżby takiej na podróż bardziej, o. Bo generalnie wielu też pewnie widzów będzie podróżować. Aczkolwiek to nie będzie taka wróżba podróż, tak zwana, tylko to będzie bardziej wróżba o urlop, o. Bo generalnie są też tacy, co sobie pójdą na urlop, ale będą na przykład go spędzać u siebie w domu, albo normalnie, nie wiem, jakiejś normalnie rodzinie, albo coś, ale generalnie chodzi o to, że jak spędzą urlop, czy im się uda to, czy się nie uda. No pogoda jest co prawda osobno, no ale generalnie jak już wspomniałem, część właśnie będzie wyjeżdżać. A normalnie ja tu będę raczej lokalną pogodę przewidywał, niżeli taką globalną. Więc generalnie to generalnie tutaj się też będzie liczyło. Inaczej, a z kolei normalnie też jak ktoś zostanie sobie w domu, no to też czy mu się tak uda to ogólnie, czy będzie miał, nie wiem, no będzie już to fajnie sobie odpocznie, czy normalnie zrealizuje swoje plany normalnie na ten urlop itp. Itd., bo na pewno ktoś sobie coś zaplanuje, nie wiem, coś zrobić, sobie nic nie robić właśnie, albo coś.
No to już kończąc z gadaniem, ja już tutaj tasuję karty i zaraz powracam. Już są karty potasowane i generalnie za chwilę będę rozkładał, ale jeszcze wspomnę o czymś, o czym zapomniałem wcześniej wspomnieć. Wróżba nie jest na całe wakacje, tylko to jest horoskop, który w jednym odcinku będzie opisany dwóch osobno na 2 miesiące. Czyli będzie tak jakby horoskop na lipiec i horoskop na sierpień. Osobno stworzony, więc będą dwa rozkłady po 6 kart. Więc zaczynam rozkładać, tylko normalnie tutaj mam mało niestety miejsca. Pierwszą jest królowa. Ok. Ja sobie przejdę tak na bok. Tutaj jest druga karta. 3, 4, 5 i 6. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Ok. Zaraz zmienię perspektywę dla kamery. Wtedy widzowie zobaczą normalnie dokładniej to. Dobrze, kamera już jest dobrze ustawiona. A więc czas na interpretację. Lipiec. Królowa różdżki, dobra pozycja. Aktywność, energiczność i kreatywność. Ukochanie wolności. Ciepłość ludzka lub ciepła osoba. Zdolności przywódcze. Miłość do przyrody. Możliwe, że staniesz się taką osobą lub taką spotkasz. Miłość. 6 różdżek, dobra pozycja. Karta wskazuje, że będziesz musiał się trochę napracować, jednak wysiłek się opłaci i zakończy się sukcesem. Bądź śmiały i odważny, ponieważ na pewno się uda. Finanse, księżyc, dobra pozycja. Uważajcie, bo nie wszystko jest tym, czym się może wydawać. Należy używać swojej intuicji, by dokonać trafnego wyboru. Ścieżka, którą będziecie podążać, może się wydawać dla was niepewna, ale idźcie nią twardo dalej, a na pewno dojdziecie do celu.
Nawet jeżeli będziecie mieć jakieś wątpliwości. Zdrowie. Walet miecze, dobra pozycja. Bystrość, inteligencja, młodość, pragnienie wiedzy oraz umiejętności oraz umiejętne znaczy się wykorzystywanie sytuacji na swoją korzyść. Pogoda. Słońce odwrócone. Karta ta nie jest taka negatywna, jak może się wydawać, jednakże na pełnię szczęścia będzie trzeba jeszcze trochę poczekać. Możliwe są też niespodzianki w pogodzie. Wakacje i urlopy. Pentagramy 10. Dobra pozycja. Sukces i honor, szczęście oraz zamożność. Karta wskazuje także na dobre stosunki rodzinne. Sierpień. Królowa mieczy, dobra właściwa pozycja. Niezależność, inteligencja, myślenie racjonalne, zachowaj spokój w obliczu kryzysu, wrażliwość na muzykę i taniec. Miłość, różdżki 3, pozycja właściwa. To karta szczęścia wskazująca, że twoja chwila wkrótce nadejdzie, ale zmartwienia znikną. Możliwe, że potrzebujesz trochę więcej cierpliwości. Ale twoje problemy niebawem się skończą. Finanse. Czarodziej odwrócony. Uważajcie na oszustów, ponieważ ta karta wskazuje ryzyko spotkania oszustów. Zdrowie. Królowa Pentagram. Odwrócona. Nielubienie zmian, zaborczość i skąpość. Pogoda, 3 puchary. Pozycja właściwa. Dobra pogoda i przyjemne chwile, w których może dojść do romansów, a nawet flirtów. Pogoda też może się ustabilizować. Urlopy i wakacje. Szóstka pucharów, pozycja właściwa. Dla osób, które już skończyły urlop, może to oznaczać wspomnienia oraz tęsknotę do swojego urlopu lub wręcz nostalgię. Ci, którzy jeszcze nie byli, mogą spotkać dawnego przyjaciela na urlopie. Dojdzie do wynagrodzenia trudów, a odpowiedzi na dręczące pytania znajdą się w analogicznych sytuacjach z przeszłości. Tak więc się prawdopodobnie tak potoczą wakacje. Sądzę, że tak faktycznie się stanie. Ciekawie to wyszło. No w sumie wyszło to też tak, no ciekawie jak ciekawie, tylko bardziej normalnie optymistycznie. Względnie, bo nie licząc tego oszusta, to jest chyba najgorsze, co tutaj wyszło. Ale nie licząc tego, to właściwie to aż tak źle nie wygląda. Bo skąpość, no i ten to generalnie w tym zdrowiu, co wyszło. Nie jestem do końca pewien jeszcze, o co może z tym chodzić, ponieważ jak wiadomo, czasami wróżby są bardzo tajemnicze, że generalnie dopiero później się rozumie, o co tak naprawdę w nich chodziło. Ale generalnie, no to nie brzmi aż tak strasznie jak ten, pomimo wszystko, normalnie oszust. Więc generalnie, no Więc generalnie no to jest nawet pozytywna wróżba. No ale no zobaczymy. Liczę na to, że to się stanie, zwłaszcza w stosunku do pogody. No tylko tego można by pominąć oszusta. Ale pogoda generalnie się zapowiada dobrze według wróżby. Więc tak. Więc generalnie tutaj kończymy dzisiejszy odcinek Stacha Wróżbity. Dziękuję wszystkim za uwagę oraz za wysłuchanie wróżby. No i właściwie wszystkich pozdrawiam, widzów. Zapraszam do oglądania innych filmów z tego cyklu oraz w ogóle innych filmów na moim kanale Stachu Amerykański. Zapraszam do subskrypcji i zapraszam na moją grupę fanklub na Facebooku. Link jest w opisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.